Krótkie Q&A maturalne. Najważniejsze pytania i odpowiedzi. Piszcie w komentarzu swoje pytanka i postaram się na nie odpowiedzieć w drugiej części. Ile trzeba mieć procent, żeby zdać maturę? Na maturze podstawowej trzeba mieć 30%, a do rozszerzenia wystarczy tylko przystąpić na maturze 2025. Co jeśli nie zdam jednego przedmiotu? Możesz przystąpić do poprawki w sierpniu tego samego roku. Czy jest limit podejść do matury? Możesz maturę poprawiać tyle, ile chcesz, ale pamiętaj, że na poprawienie przedmiotu obowiązkowego masz 5 lat i po tym okresie musisz powtarzać cały egzamin maturalny, a nie tylko ten przedmiot, którego nie zdałeś. Czy mogę iść na studia z samą podstawą? Są studia, które przyjmują ze samą podstawą, ale jednak większość uczelni wymaga chociaż jednego rozszerzenia. Kiedy wyniki matur 2025? 8 lipca. Jaki długopis na maturę? Na maturze tylko długopis z czarnym atramentem. Co, jeśli zapomnę dowodu osobistego na maturę? Brak dowodu może uniemożliwić Ci przystąpienie do egzaminu, dlatego warto o nim pamiętać. Co, jeśli zachoruję w dniu egzaminu? Wtedy musisz skontaktować się jak najszybciej z dyrektorem szkoły i będziesz mieć możliwość przystąpienia do egzaminu w terminie dodatkowym w czerwcu. Czy mogę siedzieć koło znajomego na maturze? Zazwyczaj przed wejściem na salę losuje się numer stolika, więc różnie z tym może być. Czy na maturze da się ściągać? Tak naprawdę często da się podejrzeć, co druga osoba ma w arkuszu, ale nie mamy pewności, czy jest to dobrze.